Techniki omawiane w poprzednich lekcjach nie zawsze pozwalają nam na wystarczającą kontrolę nad animacją obiektu. W przypadku, gdy chcemy otrzymać bardziej organiczny ruch, dynamicznie zmieniającą się prędkość obiektu w czasie animacji, czy tym podobne efekty, bardzo przydatne okazuje się narzędzie o nazwie Curve Editor, które poznamy w trakcie tej lekcji. W katalogu z lekcją znajdują się dwa pliki. Otwórzmy teraz plik lekcja czwarta Curve Editor. Scena zawiera animację odbijającej się od podłoża piłki. Puśćmy podgląd animacji. Widzimy, że animacja piłki nie przypomina odbijania, a raczej bardziej latanie bądź lewitacja nad, nad powierzchnią. Animacja stworzona jest na bazie klatek kluczowych. Po naciśnięciu piłki możemy zobaczyć na listwie czasu klatki kluczowe, które tworzą animację. Poprawa tej animacji poprzez edycję klatek kluczowych na listwie czasu byłaby bardzo trudna i mało precyzyjna, a często w przypadku bardziej skomplikowanych animacji wręcz niemożliwa. Dlatego w tym przypadku posłużymy się narzędziem Curve Editor. Upewnijmy się, że mamy zaznaczoną piłkę w naszej scenie. Z górnej listwy programu trzy D S Max wybieramy narzędzie Curve Editor. Otwiera nam się główne okno Curve Editora. Możemy sobie przesunąć troszkę naszą scenę, tak abyśmy mogli jednocześnie pracować w edytorze i oglądać podgląd animacji. Główne okno narzędzia Curve Editor składa się z kilku części. Lewa część okna przedstawia strukturę obiektów w naszej scenie. Głównym węzłem drzewa w tej strukturze jest węzeł World, czyli węzeł świata naszej sceny, który następnie zawiera węzeł obiektów, w którym znajdują się obiekty w naszej scenie, aktualnie jedynie zaznaczona przez nas sfera. Następnie obiekt zawiera węzeł z transformacjami, w którym znajdują się trzy podstawowe transformacje, czyli transformacja pozycji obiektu, rotacji i skalowania. Aktualnie zaznaczoną mamy transformację pozycji obiektu, a konkretnie trzy podstawowe transformacje po każdej osi naszego trójwymiarowego układu współrzędnych, czyli oś X, Y i Z. Prawa strona okna zawiera graficzne przedstawienie transformacji wybranych atrybutów naszego obiektu. W tym przypadku przedstawione są transformacje pozycji X, Y i Z. Przedstawione one są za pomocą wykresów w trzech różnych kolorach. Jeśli wybierzemy sobie z Maxa narzędzie Select and Move, Zobaczymy, że przy naszej sferze pojawiły się trzy kolorowe strzałki, które odpowiadają trzem osiom układu współrzędnych. I tym samym wykres czerwony przedstawia transformację pozycji po osi X, ponieważ oś X zaznaczona jest kolorem czerwonym. Kolorem niebieskim zaznaczona jest transformacja po osi Z, tak samo jak w przypadku strzałki przy naszym obiekcie. I kolor zielony, czyli transformacja po osi Y. Górna listwa okna zawiera narzędzia wykorzystywane do modyfikacji naszych wykresów. Na początku narzędzie do poruszania klatek kluczowych na naszych wykresach, które możemy rozwinąć i tym samym uzyskać kilka dodatkowych narzędzi do przesuwania klatek kluczowych. Następne narzędzie Draw Curves służy do rysowania odręcznego całych wykresów. Narzędzie Insert Keys służy do wstawiania nowych klatek kluczowych na wykresie. Narzędzie do zaznaczania regionu, tym samym kilku klatek kluczowych jednocześnie. Narzędzie do przesuwania naszego widoku. Dwa bardzo przydatne narzędzia, które służą do skalowania obszaru roboczego, na którym pracujemy. Pierwsze, widzimy, ma nawiasy po bokach. Skaluje nam nasz obszar roboczy tak, aby mieścił się on z prawej do lewej strony okna, które widzimy. Drugie narzędzie, widzimy, ma nawiasy na dole i u góry, czyli także skaluje nam nasz obszar roboczy, ale tak, żeby wszystkie nasze wykresy mieściły się w pionie. Następnie narzędzia do zoomowania, do zoomowania regionu i kilka innych narzędzi do ustawiania samych już parametrów naszych klatek kluczowych. Te narzędzia nas nie interesują, więc nie będziemy się na nich skupiać w tej lekcji. Spróbujmy zaznaczyć sobie jedynie X position w oknie transformacji. Widzimy, że w prawym oknie, w prawej części okna pokazał się jedynie wykres koloru czerwonego, czyli ten, który pokazuje nam poruszanie się obiektu po osi X. Widzimy, że jest to zwykła prosta. Zobaczmy po osi Y. Po osi Y widzimy, nasz obiekt się wcale nie przesuwa w trakcie naszej animacji, czyli wykres jest po prostu stały na danym poziomie. I Z position, czyli transformacja pozycji na osi Z, czyli to, jak nasza piłka odbija się w górę i w dół. Widzimy, że wykres mniej więcej odzwierciedla to, jak zachowuje się piłka w scenie. Możemy sprawdzić też rotację X, Y, Z. Nasz obiekt nie jest obracany w żadnym momencie, więc wykresy są stałe i skalowanie także jest stałe. Zaznaczmy sobie teraz Z position i spróbujmy poprawić wykres tak, aby nasza piłka odbijała się bardziej realistycznie. Jeśli rzucimy piłką o podłogę, zobaczymy, że odbijając się od podłoża, piłka tworzy przy nim ostry kąt. Nie tak jak w przypadku naszego wykresu, bardzo łagodny kąt po łuku.
Więc do tego samego będziemy dążyć w przypadku naszego wykresu. Zaznaczmy narzędzie Move Keys w lewym górnym rogu okna i następnie kliknijmy na ikonę klatki kluczowej, która przedstawiona jest poprzez niewielki kwadracik na naszym wykresie. Widzimy, że kwadracik został podświetlony na kolor biały i pojawiły się obok niego dwa czarne ramiona. Klikając na jedno z tych ramion, konkretnie na punkt końcowy tego ramienia, mamy możliwość obracania ich. Tym samym wpływamy na kształt naszego wykresu. Jednak widzimy, że obracając jedno ramię, drugie ramię obraca się automatycznie. A my chcemy mieć możliwość obracania każdego z tych ramion niezależnie od siebie. Klikamy więc prawym klawiszem myszki na ikonę klatki kluczowej, czyli na biały kwadracik. Następnie wybieramy opcję Advanced i odznaczamy ikonę z kłódką. Dzięki temu możemy manipulować każdym ramieniem niezależnie. Postarajmy się zatem stworzyć kąt ostry przy podłożu, a jednocześnie zróbmy to tak, żeby nasza piłka w miarę łagodnie zaczynała schodzić do podłoża, a w drugiej fazie zlotu kąt robi się coraz, coraz ostrzejszy. I tak samo z drugim ramieniem. Zobaczmy teraz animację naszej kulki w scenie. Widzimy, że pierwsze odbicie jest już dużo lepsze niż na początku, czyli idziemy w dobrą stronę. Zróbmy to samo dla reszty klatek kluczowych. Dla reszty klatek kluczowych, które znajdują się na dole naszego wykresu, czyli te cztery, cztery klatki kluczowe. Zobaczymy, że jak klikniemy na daną klatkę kluczową, to podświetla się ona także na naszej osi czasu. Czyli robimy to samo. Advanced, oznaczamy ikonę z kłódką, modyfikujemy pozycję ramion i tak samo dla każdej kolejnej klatki. Musimy uważać, aby przypadkiem nie poruszyć klatki kluczowej gdzieś w bok, ponieważ jednocześnie porusza się ona na naszej listwie czasu, czyli tak naprawdę zmieniamy wtedy pozycję klatki kluczowej. Musimy uważać, żeby tak się nie stało. Znowu przesuwamy ramiona i ostatnia klatka kluczowa. I sprawdźmy teraz podgląd animacji. Widzimy, że jest już dużo lepiej. Odbicia są dużo bardziej realistyczne.
Następną rzeczą, która wygląda niepoprawnie w przypadku naszej animacji, jest to, że piłka po każdym odbiciu odbija się tak samo wysoko. W rzeczywistości piłka powinna po każdym odbiciu wędrować coraz niżej i właśnie tym się teraz zajmijmy. Zaznaczmy górne klatki kluczowe, prócz pierwszej, czyli cztery górne klatki kluczowe i następnie, wykorzystując narzędzie Move Keys, przesuńmy je odrobinę w dół, tak aby pierwsza klatka kluczowa była na odpowiedniej wysokości. Starajmy się przesuwać w dół tak, żeby nie przesunąć naszych klatek kluczowych w bok. Czyli klatka numer trzydzieści powinna powędrować w dół. Następnie zaznaczmy trzy pozostałe klatki kluczowe. Przesuńmy je jeszcze troszkę w dół. Tym razem klatka numer sześćdziesiąt powinna być w swojej końcowej pozycji. Następnie dwie kolejne klatki kluczowe. Jeszcze niżej i ostatnia klatka już bardzo nisko. Widzimy, że musimy znów poprawić ramiona naszych klatek kluczowych, tych przy podłożu. Więc zróbmy to teraz. Sprawdźmy naszą animację. Widzimy, że piłka zachowuje się teraz już bardziej realistycznie. Po każdym odbiciu wędruje coraz niżej. Jednak w dalszym ciągu po każdym odbiciu pokonuje tę samą drogę po osi X, co jest błędne. Zatem spróbujmy poprawić ten błąd. Spróbujemy teraz troszkę innej metody. Dwie pionowe linie, które widzimy w prawej części okna, tam gdzie wykresy, odpowiadają miejscu, w którym aktualnie znajdujemy się w trakcie naszej animacji. Widzimy, że przesuwając dwie żółte pionowe linie po naszych wykresach, jednocześnie poruszamy naszym suwakiem na listwie czasu i przesuwamy naszą animację w czasie. Jednocześnie dwie żółte linie służą także za punkt odniesienia w przypadku całego naszego okna z wykresami. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Ustawmy sobie dwie żółte linie w klatce numer piętnaście. Widzimy, suwak wskazuje klatkę numer piętnaście i z okna Curve Editor wybierzmy sobie Keys oraz Scale Keys Time. Mamy także do wyboru Scale Values, czyli skalowanie pionowej osi naszego wykresu, ponieważ tu mamy wartości, jednak my chcemy skalować w dziedzinie czasu, czyli w poziomie, tam gdzie mamy ustawione nasze klatki. Klikamy to. Następnie zaznaczamy wszystkie klatki kluczowe prócz klatki pierwszej I klikając na którąkolwiek klatkę, przesuwamy wszystko w lewo. Widzimy, że w tym momencie wykres nam się skaluje. Przeskalujmy go troszkę, tak żeby pierwsza nasza parabola była lekko przeskalowana. Reszta skaluje się oczywiście automatycznie, ale zaraz się tym zajmiemy. I widzimy, że w tym przypadku wszystko skalowało się względem właśnie naszych dwóch żółtych linii. Jeśli przesunę te linie gdzieś dalej, na przykład tutaj, i będę miał zaznaczone te same klatki, które miałem przed chwilą, widzimy, że znów skalują się one względem dwóch żółtych linii. Cofam teraz zmiany, czyli wszystko jest tak, jak ustawiliśmy to przed chwilą. Przesuwamy teraz dwie żółte linie do klatki numer trzydzieści siedem w moim przypadku. W waszym przypadku może to być troszkę inna klatka, w zależności od tego, jak przeskalowaliście wykres w poprzednim kroku. Jest to po prostu kolejna klatka kluczowa przy podłożu. Następnie zaznaczamy wszystkie klatki kluczowe od tej klatki do końca, czyli odznaczamy dwie poprzednie i znów odrobinę skalujemy nasz wykres. Następnie przechodzimy z naszymi żółtymi liniami do kolejnej klatki kluczowej przy podłożu i znów zaznaczamy całą resztę, skalujemy, przechodzimy dalej, zaznaczamy całą resztę, czyli ostatnią parabolę i skalujemy wszystko jeszcze bardziej. Następnie musimy najprawdopodobniej poprawić odrobinę znów ramiona w niektórych klatkach kluczowych. Oczywiście wcześniej musimy zaznaczyć narzędzie Move Keys i poprawiamy to tak, żeby wyglądało w miarę dobrze według nas. Jeśli coś nie wyjdzie, to będziemy jeszcze mieć czas na poprawianie. Czyli ustawiamy kąt ostry przy podłożu. Myślę, że możemy zostawić to tak, jak jest w tej chwili i sprawdzamy podgląd naszej animacji. Widzimy, że animacja jest jeszcze lepsza niż wcześniej, pomijając to, że po wytraceniu już jakiegokolwiek odbicia piłka dalej ślizga się po powierzchni aż do końca animacji. Dzieje się tak dlatego, że zedytowaliśmy jedynie to, co dzieje się na osi Z z naszym obiektem, natomiast poruszanie się po osi X pozostało takie samo jak na początku, czyli zaczyna się w klatce numer zero, a kończy w klatce numer sto trzydzieści pięć. Zaznaczmy więc okno naszego Curve Editora i przytrzymując na klawiaturze klawisz Ctrl, kliknijmy X Position. Widzimy, że w oknie z naszymi wykresami pojawił się także wykres czerwony, czyli wykres transformacji pozycji po osi X. Widzimy, że jest on dłuższy od wykresu niebieskiego, a powinien być mniej więcej taki sam, żeby animacja rzeczywiście wyglądała w miarę realistycznie.
Z górnej listwy naszego edytora wybieramy narzędzie Insert Keys, które pozwoli nam na wstawienie klatki kluczowej gdzieś na danym wykresie. Wstawmy klatkę kluczową ponad ostatnią klatką kluczową wykresu niebieskiego, mniej więcej, nie musi być dokładnie. Wskazane jest nawet, żeby ta klatka kluczowa była troszeczkę przesunięta w prawo względem ostatniej klatki kluczowej wykresu niebieskiego. Klikamy po prostu na wykres czerwony, automatycznie wstawiana zostaje klatka. Następnie klikamy znów narzędzie Move Keys. Możemy przesunąć sobie nasze żółte linie, żeby sprawdzić, jak bardzo oddalone są od siebie klatki. Widzimy, że w moim przypadku oddalone są o jedną klatkę od siebie. To jest w porządku. Możemy tak zostawić. Następnie zaznaczamy wszystkie pozostałe klatki na wykresie czerwonym i klikamy na klawiaturze Delete. W ten sposób usunęliśmy wszystkie klatki, które są nam niepotrzebne. Możemy teraz przetestować naszą animację. Widzimy, że kulka zachowuje się jeszcze lepiej, zatrzymuje się w momencie, kiedy rzeczywiście całe odbicie zostało już wyciszone. Tak jak to powinno być w rzeczywistości. Animacja naszego obiektu jest już w tej chwili zadowalająca. Wróćmy jednak jeszcze na chwilę do okna edytora i kliknijmy X-Rotation. Widzimy, że nie mamy żadnego wykresu dotyczącego rotacji naszego obiektu po osi X, a dzieje się tak dlatego, że nie ma w naszej scenie żadnej animacji, która uwzględniałaby rotację po tej osi. Po innych osiach oczywiście także. Jeśli chcemy uzyskać jakiś wykres, który możemy później edytować, powinniśmy najpierw stworzyć animację rotacji naszego obiektu w naszej scenie. Zaznaczamy narzędzie Select and Rotate i zaznaczamy opcję Auto Key. Przejdźmy do klatki numer piętnaście i obróćmy nasz obiekt po którejś z osi. Kliknijmy znów X-Rotation. Widzimy, że pojawił się już jakiś wykres w oknie edytora, Y-Rotation też. Na razie są to wykresy płaskie, czyli nic się nie dzieje. Ja przesunąłem mój obiekt po osi Z, czyli widzimy, że pojawił się rzeczywiście jakiś wykres dla rotacji osi Z. Taki wykres możemy już oczywiście edytować. Nic nie stoi na przeszkodzie. Myślę, że na podstawie tej lekcji bardzo dobrze widać, jakie możliwości daje nam narzędzie Curve Editor. Pozwala nam ono bardzo dokładnie i bardzo precyzyjnie zmieniać prędkość na przykład translacji obiektu, czy też wartości jakichś innych parametrów, które wpływają na animację, w takim stopniu, na jaki nie pozwoli nam edytowanie klatek kluczowych na listwie czasu. Jest to bardzo wygodne.
Jednak to, co poznaliśmy do tej pory, to nie wszystko, co oferuje nam narzędzie Curve Editor. Narzędzie to pozwala nam także wykorzystywać kontrolery do kontrolowania samej animacji obiektu. Kontrolery są to różnego rodzaju małe narzędzia, które pozwalają nam na lepszą kontrolę naszej animacji. Wykorzystując je, możemy na przykład ograniczyć otwieranie się drzwi tak, aby nie wchodziły one w ścianę, czy też na przykład ustawić jakieś limity czasowe dla konkretnej animacji. Nauczymy się teraz korzystać z kontrolerów w narzędziu Curve Editor. Zamknijmy zatem narzędzie. Zresetujmy trzy D Studio Maxa i następnie z katalogu z lekcją numer cztery otwórzmy plik lekcja cztery kontrolery. Widzimy w scenie obiekt świeczki w świeczniku stojącej na jakimś podłożu, powiedzmy, że na stole. Ponad modelem świeczki znajduje się obiekt Omni zero zero jeden. Obiekt Omni jest to obiekt światła, światło typu Omni, czyli światło, które rozchodzi się w każdym kierunku z punktu, który jest centralnym punktem tego źródła światła. Spróbujemy teraz zasymulować oświetlenie otoczenia przez płomień świecy. Jak wiemy, płomień świecy charakteryzuje się tym, że jest ciągle w ruchu, jest cały czas dynamiczny, ciągle się zmienia, tym samym zmienia się oświetlenie, które pada na obiekty wokół świecy. Zwykłe źródło światła zatem nie pozwoli oddać tego, jak zachowuje się świeca. Zwykłe źródło światła wysyła w danym momencie promienie dookoła swojego punktu centralnego i tym samym natężenie światła jest takie samo. Sprawdźmy to poprzez przesunięcie suwaka po listwie czasu. Widzimy, że natężenie światła nie zmienia się, cały czas jest to samo światło. Upewnijmy się jeszcze wcześniej, że u góry, w lewym górnym rogu naszego viewporta mamy zaznaczoną opcję Realistic. Jeśli nie mamy, klikamy na trzeci nawias od lewej strony i wybieramy Realistic. Pozwoli nam to na podgląd natężenia światła w scenie. Widzimy, że nie ma żadnej animacji światła. Wchodzimy w zakładkę Modify. Upewniamy się, że mamy zaznaczony obiekt Omni i następnie rozwijamy zakładkę Intensity Color Attenuation. Widzimy tutaj parametr Multiplier, który odpowiada za natężenie światła, które wychodzi z naszego punktu centralnego. Ustawmy sobie natężenie światła na wartość zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli taka, jaka jest ustawiona w tej chwili. Kliknijmy guzik AutoKey. Zmieńmy sobie wartość światła na zero i trzy dziesiąte.
Przejdźmy do klatki numer dwadzieścia. Ustawmy wartość światła na zero przecinek pięć dziesiątych. Następnie przejdźmy do klatki numer czterdzieści i ustawmy wartość światła na zero przecinek dwie dziesiąte. Czyli mniej więcej tak jak zachowuje się rzeczywiście płomień świecy, czyli czasem przygasa, czasem troszkę bardziej rozświetla otoczenie. Sprawdźmy teraz, jak wygląda animacja. No widzimy, że światło się zmienia, ale bardzo powoli, mało dynamicznie. Jeśli chcielibyśmy rzeczywiście ustawić dla świeczki wszystkie klatki kluczowe, no byłoby to bardzo, bardzo trudne i tak naprawdę mało praktyczne, żeby robić to ręcznie. Dlatego zaznaczmy klatki kluczowe, które przed chwilą stworzyliśmy i skasujmy je, naciskając Delete na klawiaturze. Odznaczmy guzik AutoKey i upewnijmy się, że mamy zaznaczoną naszą świe-, nasze źródło światła Omni. Z górnej listwy Maxa wybierzmy narzędzie Curve Editor. Widzimy teraz, że mamy w lewej części okna obiekt Omni zero zero jeden, czyli obiekt, który mamy zaznaczony. Następnie pomijamy sekcję Transform, ponieważ nie interesuje nas ona. Przechodzimy do sekcji Object Omni Light. Klikamy na ikonę plusa po lewej stronie obiektu. Następnie widzimy, że mamy do wyboru różne atrybuty naszego światła. Możemy zmienić kolor światła, możemy zmienić natężenie światła, kontrast i tak dalej. Nas interesuje natężenie światła, dlatego zaznaczamy natężenie światła. Widzimy, że po prawej stronie okna nie mamy żadnego wykresu. Tak jak mówiliśmy wcześniej, jest tak dlatego, że w scenie nie istnieje animacja tego właśnie atrybutu, czyli nie mamy animowanego atrybutu multiplier tego światła. Jednak nie potrzebujemy tego. Potrzebujemy teraz przypisać temu atrybutowi odpowiedni kontroler. Dlatego klikamy prawym klawiszem na multiplier i z okna, które pokazało się, wybieramy Assign Controller. Następnie otrzymujemy listę kontrolerów, z których możemy wybrać. Istnieje tutaj bardzo wiele kontrolerów, które są przydatne w różnych animacjach. My potrzebujemy kontrolera, który pozwoli nam na zasymulowanie dynamicznej zmiany oświetlenia. Wybierzmy zatem kontroler Noise Float, który pozwoli nam dodać pewien rodzaj szumu do naszego atrybutu. OK. I dostajemy okno naszego kontrolera Noise Controller. Widzimy, że po prawej stronie okna Curve Editor pojawił się już jakiś wykres. Jest to odzwierciedlenie wykresu, który pokazany jest w oknie Noise Controller. Możemy wybrać sobie jakieś ziarno, które pozwoli nam na losowanie szumu. To jest zupełnie nieistotne, możecie sobie ustawić jakieś inne. Nie ma żadnego znaczenia. Przede wszystkim należy zaznaczyć opcję wyżej niż zero, ponieważ nie chcemy, żeby nasze światło dostało mnożnik mniejszy od zera.
Następnie możemy zwiększyć sobie siłę naszego szumu do około ośmiu, może sześciu. Frequency zmniejszmy sobie do około zero przecinek dwie dziesiąte i sprawdźmy teraz podgląd naszej animacji. Widzimy, że natężenie oświetlenia się zmienia, ale ciągle jest bardzo mocne. Zmniejszmy zatem strength na około dwa i znów sprawdźmy podgląd naszej animacji. O, widzimy, że jest już dużo lepiej. Świeczka daje troszkę mniej światła. Światło jest dynamiczne. Zamknijmy zatem okno naszego kontrolera. Możemy troszkę przeskalować sobie nasz widok, żebyśmy widzieli lepiej całą scenę. I sprawdźmy jeszcze raz. Tak, widzimy teraz, że światło zmienia się w czasie, mimo że nie ustawiliśmy żadnej klatki kluczowej. Wszystko za nas zrobił kontroler. W prawej stronie okna Curve Editor widzimy nasz wykres. Nie jest on zbyt dobrze widoczny w tej chwili. Możemy użyć narzędzia Zoom do ewentualnego przybliżenia. Zobaczyć, że rzeczywiście ten wykres nie jest linią prostą, a jest taki dość mocno zaszumiony. Co jeśli chcielibyśmy teraz edytować nasz kontroler? Widzimy, że koło atrybutu multiplier pojawił się plus. Naciskając ten plus, rozwija nam się lista z kontrolerami przypisanymi do danego atrybutu. Możemy więc sprawdzić, jakie kontrolery przypisane są do danego atrybutu. Widzimy tylko jeden noise, noise strength. Jeżeli chcemy go edytować, klikamy prawym klawiszem na multiplier i wybieramy opcję Properties. Znów dostajemy to samo okno z kontrolerem noise. Możemy zmienić jego wartości. Uaktualniają się one za każdym razem, kiedy cokolwiek wprowadzimy, jakiekolwiek zmiany. Możemy zamknąć okno Curve Editor. Jak widzicie, kontrolery posiadają niezwykle wielki potencjał, jeżeli chodzi o animację. Pozwalają nam oszczędzić bardzo wiele czasu i, co bardzo ważne w przypadku animacji, bardzo wiele trudu podczas tworzenia jakiejś sekwencji. Przy okazji w tym ćwiczeniu zobaczyliście także, że można animować nie tylko fizyczne obiekty znajdujące się w scenie, a także jakieś inne atrybuty, takie jak właśnie światła, czy jak okaże się w następnych lekcjach wiele innych, wiele innych rzeczy. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnej lekcji.